No, cześć, kudłaty. Jak tam, wstałeś już? Wisz co, my tutaj u ty Beatki te elewację robimy, no na ty, no a ty taki mały, taki chałupeczce, no. Jak z Baba Jagi, to ci godołem, no. <laughs> No wisz co, brakło nam troszkę styropianu, podrzuciłbyś mi. A ze dwie paczuszki. No. I no weź, wisz co, weź białego, nie? My to dzisiaj jeszcze zaciągniemy, no. WZ-kę wypisz na ten, na grafitowy, wisz, o co chodzi, nie? No, wisz, o co chodzi, nie? No i klejōmy podwieź ty z tego nojtańszego, a WZ wisz, na co pisać, no. <laughs> Worki i tak spolimy zaroz tu. Młody tam ôgnisko już rozpolił, no. Nie, nawet nam dobrze idzie żyleta, wisz co? <laughs> Półtorej godzinki już prawie wszystko mamy. No tu troszkę droga pod górkę idzie, wisz, tak i... A to się ôbyżnie nożykiem później pianą fuknę i młody wyraszpuje, nie będzie widać nic. No, a będę się tam z poziomami bawił. Podwieź zaroz dwa, bo pasuje to zaciągnąć, no. Żeby tak dla oka lepiej wyglądało. Na razie troszkę my to skaradnie, tak z daleka jak teraz popatrzyłem, to no. To weź se podwieź. Pamiętaj o tych WZ-kach, jak pisać, no. <laughs> My się tam rozliczymy wieczorem, dobra. No, trzymaj się. Kudłaty to, z Kudłatym to nie takie interesy się robi.